Prezes TVP przemówił podczas Paszportów Polityki. Uświadomiłem sobie, jak łatwo się niszczy, a jak trudno odbudowuje. Paszporty Polityki po 10 latach powróciły na antenę TVP. Podczas gali prezes stacji, Tomasz Sygut, zabrał ze sceny głos i nawiązał do zmian, które zaszły w telewizji polskiej. Paszporty Polityki to jedne z najważniejszych nagród kulturalnych przyznawanych w Polsce. W niedzielę, podczas gali transmitowanej na antenie TVP, dowiedzieliśmy się, kto zyskał uznanie kapituły działającej przy tygodniku. Przez ostatnią dekadę publiczny nadawca nie pokazywał relacji z wydarzenia. Prowadzący imprezę Bartek Chaciński i Gabi Drzewiecka wspomnieli o tym fakcie. Tomasz Sygut o zmianach w TVP. Tuż po witaniu duetu prowadzących głos zabrał Tomasz Sygut, prezes TVP. W swoim przemówieniu wspomniał o przywracaniu do ramówki imprez kulturalnych. Bardzo się cieszę, że Paszporty Polityki wróciły do telewizji polskiej, bo przecież tutaj wszystko się zaczęło, a my lubimy, jak wszystko jest na swoim miejscu. Szanowni Państwo, my tą dzisiejszą galą kończymy akcję Wielkich Powrotów, bo można powiedzieć, że mamy już wszystkie najważniejsze wydarzenia, gale, eventy kulturalne, zaczął. W dalszej części wypowiedzi Tomasz Sygut nawiązał do zmian, jakie zaszły w telewizji polskiej od 2023 roku. Tak sobie dzisiaj uświadomiłem, jak łatwo się niszczy, a jak trudno odbudowuje i buduje. 2 lata nam zajęło, żeby na nowo zdobyć Państwa zaufanie, bo to też nie jest tak, że Państwo czekaliście tutaj przy bramie na Woronicza. Tylko to, że jesteście z nami. To też jest jakiś wyraz wspólnego zaufania i tych zmian, które w telewizji polskiej zachodzą. Na zakończenie odniósł się do misji publicznego nadawcy związanej z promocją kultury i wspomniał o sztucznej inteligencji. Kultura to jeden z fundamentów misji Telewizji Polskiej, mediów publicznych i dzisiaj paradoksalnie tak sobie uświadomiłem, że z jednej strony mamy tę kulturę na wyciągnięcie ręki, ale z drugiej strony, jak zabraknie takich instytucji jak Telewizja Polska, to będziemy mieli tylko jednego twórcę. On się będzie nazywał AI w różnych swoich odmianach i nie dopuśćmy do tego, podsumował.